A dziadek, ty możesz być pokazany?
A pewnie. Dziadek jest z nami dzisiaj na live. Zobaczcie, tu jest dziadek. Tylko nie wiem, czy nam live działa.
Jest krótki dzisiaj.
Robimy test na chwilę, na parę minut może. Cześć wam, nie wiem, czy w ogóle nas widać, czy słychać. Jesteśmy... O kurczę, musisz na siebie. Jesteśmy w Galerii Millennium w Rzeszowie. Czekamy na pierwsze osoby. Na razie mamy 0. Zobaczymy, czy się gdzieś
Tam, gdzie się tata urodził.
O!
pojawi. O, witamy, cześć.
Hejka.
Musisz wyłączyć ten.
To nie tata?
Tak. Pierwsza. Napiszcie, czy nas widać i słychać dobrze. Hejcia, hejka. Słychać i widać. O, ale fajnie.
Co to?
Co?
Co to?
No, na live robimy i ludzie są po prostu na żywo. Może babcia nas też widzi, to pozdrawiamy babcię. <laughs> Różę pokażemy. Mogę cię pokazać? Nie, nie chcę. Dobra, za chwilę. Róża się boi. Ja dałam łapkę, a dziękujemy. Tak słychać.
Róża, mogę pokazać?
No to zostawię, bo ona je sobie jeszcze.
Hej, to ja, Juleczka. Pamięta mnie pan?
No pewnie. Pewnie, pewnie, pewnie.
Gdzie jesteś? Jesteśmy w Rzeszowie w galerii Millennium.
Jesteśmy w Rzeszowie, jemy sobie jeszcze lody.
Jakieś.
Tak?
Ja już nie.
Dobra.
Pozdrawiamy Milenę.
No, wyszli sobie, weź sobie jedno.
O, dawno nie byłam u was na live.
Siema z Lublina.
Co tam u was?
O, ktoś z Lublina pisze, widzisz?
Jesteśmy właśnie w galerii.
O, dziadek jest spod Lublina. Nie?
Mhm. Ile dziś pączków zjedliście i czy w ogóle były dobre?
Gościu w Lublinie zostały to tam to
Oczywiście, że były dobre.
Hmm?
no to tych paneli.
Ja zjadłam trzy.
Tak?
Trzy pączki. Teraz mielibyśmy jeszcze na loda.
Nie pokażę.
Przecież nie pokazuję to.
No teraz nie pokażę.
Teraz ci pokazać?
Tutaj Różusia jest, przed McDonaldem siedzi sobie.
Okej. Pozdrowisz, proszę, pozdrawiam Magdę. Hej, jak tam? No, fajnie. Maja, jesteś bardzo ładna, dzięki. W ogóle dajcie znać, czy ktoś jest z Rzeszowa. Może tutaj w galerii jest.
Tak. Hejka. Hej, Kuba. Patrz, ludzie sobie piszą tutaj do nas. Pozdrowisz, proszę, pozdrowisz mnie, pozdrowisz Miki.
Pozdrawiamy Oliwię. I pozdrawiamy Ritewu. I Amelkę.
Mamy teraz 19 osób na live'ie.
I Róża też jest ładna.
Dobra, dziękuję, Róża. A, daj mi telefon. A to zaraz mi padnie telefon, bo tam jest chyba 1 albo 2%.
No wiem, więc dlatego. Dlatego używam ci, żeby ci pomóc.
Ja jestem w Rzeszowie, ale w domu.
O, Gear Team Official jest z Rzeszowa i w Rzeszowie teraz. Fajnie, to my właśnie jesteśmy w galerii Millennium teraz.
Może będziemy przyjeżdżać koło twojego domu.
Pod McDonaldem. Zjedliśmy sobie szejki, znaczy lody. Maja już kaszle, no. <laughs> Patrzcie, tu jest ketchup, burger, frytki, figurka.
Ej, Maja, jak byłaś wczoraj u koleżanki, to twój tata i Róża mówili, żebyś mnie pozdrowiła, ale mi chodziło o to, że ja ciebie pozdrawiam.
O takie.
O, to dziękuję.
Patrz, tu jest na ketchup, widzisz, pisze.
I kurczak tam koło ciebie jest.
I tu jest kurczak. Kurczak, kaczka.
To jest kaczka.
Nie, tu jest kurczak.
A, pikle dla drugiej połówki.
Ale w ogóle ja wczoraj pisałam to faktycznie dwa razy, żeby mnie pokazali, bo dlatego, że live jest opóźniony i myślałam, że mnie, i ja miałam tak, że mnie nie pokazali i czekaliśmy, czekaliśmy długo, poczekaliśmy i znowu ci wysłałam halo, halo, nie?
No, no, no.
No i mi dopiero to później przyszło ten. Pozdrowisz mnie, czyli Juleczkę, jestem waszą naj, naj, naj fanką.
Czy macie mamę?
Pozdrawiamy.
Mamy mają dziewczyny mamę, tylko że została u nas w domu.
Ale mamy za to dziadka.
Mamy dzisiaj dziadka, tak. Dzisiaj jest z nami dziadek nasz. Oj, kurczę, czekajcie. Możesz powiedzieć cześć.
Cześć, cześć.
<laughs> Dzisiaj jesteśmy z dziadkiem.
Tak.
Siedzimy sobie.
Gdzie kaczka?
Tu jest kaczka, zobaczcie, tu jest kaczka. W McDonaldzie jest coś takiego, ja nawet nie wiedziałem, patrzcie. Gdzie się daje frytki, gdzie kubek, gdzie bułkę.
Patrz, friend.
Gdzie?
Gdzie się kubek?
Friends. A to nie, to są te Friends, to nie są ci.
No to połóż.
To są ci z tego, z
No wiem.
Połóż.
Ameryki.
Ej, połóż.
No wiem.
A położę.
Patrz, tam masz nawet ten zestaw.
Daj.
Aha.
Kubek. Gdzie jest kubek?
Tu, a co tu jest napisane?
Ej, pozdrawiam twojego dziadka.
Ale gdzie jest kubek?
Napój, tu jest napój.
Pozdro dla dziadka.
O, pozdro dla dziadka.
Jesteście do siebie podobni.
No jesteśmy trochę, nie?
Ale kto? Kto?
Dziadek i tata. A dlaczego mama z wami nie pojechała?
Dziadek i tata.
Bo dlatego, że nie dostała urlopu.
Mama nie dostała.
I jest chora.
I jest jeszcze przeziębiona dodatkowo.
<clears throat> Macie już 49 osób, mamy 73 już.
Jedliście dziś pączka? Trzy. Trzy pączki.
Tak, mamy zrobionego shorta, nie? Chyba? Nie? Albo nie, nie wiem już. Gdzieś to było wrzucane.
Przyjdziecie do mnie na
Pozdrowiłam twojego dziadka. Masz kolejne pozdrowienia. Smacznego. Właśnie zjedliśmy lody i idziemy się dalej gdzieś tam pokręcić pod galerią. Po galerii. Pozdrowisz Julę.
Ej, my mamy kuzynkę tu Julkę.
No, dzisiaj będziemy dzisiaj może nie. Ej, u mnie od domu do galerii jest 20 kilometrów. A, to mieszkasz też gdzieś koło centrum, niedaleko.
Pospieszcie się, bo naprawdę za godzinę była godzina 20.
Jedziemy tam?
Nie.
A nie.
Nie, 20 kilometrów to nie.
To ma zadanie jak
Patrz, Zeza.
Co, Róża?
Poczekaj. Zeza.
Ale fajnie się jeździ tak po mieście, jak jest tak wszystko oświetlone.
Patrz, tata, patrz, Zezę.
Ile dziadek ma lat?
Tata.
70.
O, dziadek ma trochę już.
Tata.
Co, Róża?
Tata, Zezę.
Co tam masz, Zezę? No.
Ja nie przypadam za pączkami, więc nie zjadłam ani jednego dzisiaj.
Ale co?
O.
O, widzisz. Gdzie jesteście? Jesteśmy w galerii Millennium w Rzeszowie. Czekajcie, pokażę wam trochę. Odwrócę. Patrzcie, o tak. Trochę. Tam jest KFC, tu jest McDonald's, tu jest jakieś coś tam. Tam i tak sobie siedzimy. Czekajcie, odwrócę was. Róża gra. Pokaż, co grasz. Co tworzysz, Róża, pokażesz? Jakąś laleczkę tworzysz, tak? Super. No, postaw sobie to jeszcze chwilę.
Dobra. W ogóle jakby ja, jak byłam, bo byłam wczoraj na, w sensie jakby wczoraj na dzisiaj jeszcze na noc u mojej koleżanki, wtedy jak właśnie oni nagrywali live'a, ale mnie nie było.
Fajnie bawić, pogadać w Warszawie.
I my wtedy na kolacji jedliśmy dwa pączki. Dzisiaj zjedliśmy na śniadanie pączka. Później jak przyjechałam do domu, to później wzięłam na drogę też dali mi pączka. W sensie jakby na kolację wczoraj, więc się nie liczy jako dzisiaj. Te pączki. I jeszcze później, jeszcze u dziadka i babci.
18, 7, 18, 8.
Pozdrowionka dla dziadki i zdrówka dla mamy. Dobrze, przekażemy.
Nie mam zeszytu.
Dziadek pewnie zadowolony, że wnuczki widzi.
No, dziadek zadowolony, że wnuczki widzi?
No.
Co?
Dziadek.
Dziadek zadowolony, że wnuczki widzi. Zadowolony.
Tak czy nie?
A wy pojechaliście do swojego dziadka i babci?
<laughs>
Tak.
Tak, babcia została w domu, a myśmy wzięli dziadka się na przejażdżkę.
Tak.
Bo babcia chciała zostać.
Tak, babcia chciała zostać.
Babcia ma coś z oczami.
Fanka Kini.
Bo do babci to podobne.
<laughs> No właśnie.
Halo, halo, tu Londyn, ona blondi i blondy.
Ja dzisiaj byłam na balu przebrana za Kinię Tymoszuk.
O, fajnie, to z Friends, tak?
Bo ty jesteś da.
Spoko. Czekaj, to masz zbliżone?
Róża.
Nie, normalne jest, nie? Widać cię, Różuś, teraz? Czekaj, czekaj. No. Nie, nie zbliżaj tak, bo to wtedy, o tak jest spoko.
Chciałam oddalić. Pa, ale wrócę, pa.
Dobra, zrobimy jeszcze 2 minutki i idziemy. Dzisiaj taki króciutki live. To chodzi do szkoły.
Ja siedziałam tam, gdzie wy 2 lata temu, naprawdę w tym samym miejscu.
O, ale fajnie, ale super.
O! Może ktoś tu będzie, dotykamy.
No właśnie, musimy tu jakiś podpis zrobić. Cześć, tu Maja i Róża. Napiszemy, nie?
<laughs>
Będziemy tu przyjeżdżać codziennie, żeby robić
Widzę was.
Ktoś nas widzi.
live.
Hej.
Uuu, powiedział cześć.
Halo, halo.
Jesteś super, Maja. Panka, Kini.
Dzięki.
Dobra, idziemy jeszcze 30 sekund. Jak chcecie pisać pozdrowionka, to napiszcie imię i Majusia was pozdrowi. I zmykamy. A gdzie wy jesteście? W Rzeszowie, w Millennium Hall, w galerii. Jesteśmy o tak, zobaczcie. Siedzimy sobie, zjedliśmy właśnie jakieś jedzonko. Ola, pozdrawiamy Olę. Roxanę. Maja, pozdrowić Natalkę. Magdę.
A ja dzisiaj byłam przebrana za ciebie.
O kurde.
O!
<laughs> Za Maję.
Z kogo?
Nikola. Dobra, dzisiaj to tak na szybciutko, na 10 minut. Trzymajcie się, może odezwiemy się jeszcze jakoś później troszeczkę. Dobra? Pa!
Pa. Pa.